Życie Machiavellego było klęską. Jego imię otoczyła gęsta mgła złożona z niezrozumienia, lęku i odrazy. Nazwa makiawelizm jest przyznawana w języku potocznym działaniom przewrotnym, obłudnym i złowieszczym, chociaż niepozbawionym przenikliwego geniuszu. Słownik Larousse'a tłumaczy makiawelizm jako postępowanie nielojalne i perfidne. W kilkadziesiąt lat po jego śmierci Henri Estienne pisał o nim jako o mistrzu, o którym współcześni sądzili, że otworzył szkołę dla tyranów, nie tylko żyjących, ale i tych, którzy mieli nadejść w przyszłości. Niccolo Machiavelli, wielki demaskator. Część pierwsza.
Czy jest nam potrzebna prawda? Myślę, że my jesteśmy już ludźmi nieco zdemoralizowanymi w wieku dwudziestym. Bardzo nas pewnie nie zaskakuje taka opinia, że ta przydatność prawdy jest czymś problematycznym. Nietzsche w dziewiętnastym wieku mówił już właśnie, iż taka wiara w to, że prawda jest czymś niewątpliwie potrzebnym i przydatnym, jest jednym z najdziwaczniejszych i najmocniej ugruntowanych zarazem przesądów. Ale wcześniej właśnie już w czasach renesansu Machiavelli z niesłychanie bulwersującą koncepcją wystąpił. Jeden z interpretatorów Machiavellego, Leo Strauss, mówi, że był on odkrywcą większym od Kolumba. Machiavelli odważył się powiedzieć to bardzo jednoznacznie, że prawda wcale nie jest nam potrzebna, że w polityce właściwie nie odgrywa żadnej roli. Dlaczego? Jak uzasadnia taki właśnie pogląd? Sugeruje, że w polityce mamy do czynienia z przewagą pozorów i że przede wszystkim pozory się liczą i że właściwie pozór przemaga rzeczywistość zawsze, że on staje się rzeczywistością.
A zatem nie powinniśmy w ogóle interesować się prawdą, dlatego że sam wygląd rzeczy ma znaczenie. Polityka jest po prostu pewnym spektaklem, widowiskiem, w którym mamy do czynienia z tymi, którzy odgrywają pewne role i z publicznością. I o tym właśnie przede wszystkim trzeba pamiętać. Trzeba pamiętać o tym, że liczą się wrażenia, że te wrażenia właściwie można pokierować uczuciami i skłonnościami widowni, o ile pamiętać będziemy właśnie, że ludzie nie są zbyt przenikliwymi obserwatorami, że wszyscy widzą, jak mówi Machiavelli, ale niewielu dotyka, że zawsze możemy wprowadzić w błąd naszą widownię. I nie jest to może wielki cynizm, ale jest to przede wszystkim właśnie taka bardzo trzeźwa ocena faktów. Nikogo nie interesują jakieś przepastne głębie. Wszyscy chcą nabrać pewności, że mają do czynienia z pewnymi rzeczami, natomiast nie wszyscy mają ochotę filozofować.
Książę nie może przestrzegać tych wszystkich rzeczy, dla których uważa się ludzi za dobrych, albowiem dla utrzymania państwa musi częstokroć działać wbrew wierności, wbrew miłosierdziu, wbrew ludzkości, wbrew religii. Trzeba więc, by miał on umysł zdolny do zwrotu stosownie do tego, jak wiatry i zmienne koleje losu nakazują. I jak rzekłem powyżej, nie powinien porzucać dobrego, gdy można, lecz umieć czynić zło, gdy trzeba. Powinien przeto książę bardzo nad tym czuwać, by temu, kto go widzi i słyszy, wydawał się cały miłosierdziem, cały wiernością, cały ludzkością, cały prawością, cały religijnością. Szczególnie potrzebne jest, aby się zdawało, że się ma tę ostatnią właściwość, albowiem ludzie w ogóle więcej osądzają oczyma niż rękoma, bo widzieć dane jest każdemu, a dotykać niewielu. Każdy widzi, za jakiego uchodzisz, lecz bardzo mało wie, czym jesteś. I ta garstka nie odważy się stawić czoła opinii powszechnej, mającej po swej stronie majestat rządu.
Niech przeto książę oblicza się tak, aby zwyciężać i utrzymać państwo. Wtedy środki będą zawsze uważane za godziwe i przez każdego chwalone, gdyż tłum pójdzie zawsze za pozorami i sądzi według wyniku, a na świecie nie ma jak tylko tłumu. Mniejszość bowiem nie liczy się, kiedy opinia większości wspiera się na autorytecie państwa.
Ludzie władzy są aktorami, powinni tworzyć na scenie świat fikcji, powinni osiągnąć biegłość w udawaniu i skrywaniu pewnej natury, jak mówi Machiavelli. Maska jest tu właściwie ważniejsza niż sama twarz. Książę powinien być lisem i lwem, powinien w odpowiedni sposób zagrać tę rolę. Szereg innych ról, bo oczywiście repertuar jest tutaj właściwie nieograniczony. I w tym świecie fikcji powinien być kimś właśnie, kto odgrywa rolę najistotniejszą, kierując sposobem myślenia, wpływając na uczucia. A więc mamy tu do czynienia rzeczywiście z poglądem no, niesłychanie zaskakującym. Widać wyraźnie, że prawda nie ma żadnego znaczenia. Prawda filozofów, prawda, która pozwala nam dotrzeć do istoty rzeczy. Tu chodzi o coś zupełnie innego. Jest to jeden z aspektów tych właśnie bulwersujących rozważań dotyczących polityki i natury prawdy. Gwałt zadawany prawdzie, odejście od prawdy można wyobrażać sobie również inaczej.
Mądry pan nie może ani powinien dotrzymywać wiary, jeżeli takie dotrzymywanie przynosi mu szkodę i gdy zniknęły przyczyny, które spowodowały jego przyrzeczenie. Zapewne gdyby wszyscy ludzie byli dobrzy, ten przepis nie byłby dobry, lecz ponieważ są oni nikczemni i nie dotrzymywaliby tobie wiary, więc ty także nie jesteś obowiązany im jej dotrzymywać. A nigdy nie braknie księciu przyczyn prawnych, by upiększyć wiarołomstwo. Można by na to dać niezliczone przykłady nowoczesne i wykazać, ile traktatów pokojowych, ile przyrzeczeń stało się nieważnymi i próżnymi wskutek wiarołomstwa książąt. A ten wyszedł lepiej, który lepiej umiał używać natury lisa. Lecz konieczne jest umieć dobrze tę naturę upiększać i być dobrym kłamcą i obłudnikiem. Ludzie tak są prości i tak naginają się do chwilowych konieczności, że ten, kto oszukuje, znajdzie zawsze takiego, który da się oszukać.
Aleksander szósty nic innego nigdy nie czynił, jak tylko oszukiwał ludzi. O niczym też innym nie myślał, a zawsze znajdował sposobność, by to uczynić. Nigdy żaden człowiek nie dawał bardziej stanowczych przyrzeczeń, żaden nie potwierdzał czegoś bardziej uroczystymi przysięgami, a żaden mniej nie dotrzymywał. Mimo to oszustwa udawały mu się zawsze, gdyż dobrze znał tę stronę świata.
Machiavelli jest bardzo nowoczesny, jest i bulwersujący, ale i bliski jednocześnie nam, bo jak sądzę, stało się bardzo wiele rzeczy, które pozwalają stwierdzić, że świat, w którym żyjemy, to jest właśnie świat Machiavellego i przywykliśmy już właśnie do pewnego cynizmu, rzec można. Nie jesteśmy niewinni, nie zachwyca to pewnie moralistów, ale jednak w stylu politycznego działania w wieku dwudziestym widać bardzo wyraźnie już taką skłonność do relatywizowania wszelkich pojęć, do zacierania granicy pomiędzy prawdą, nieprawdą, dobrem i złem. Jest jeszcze jedna rzecz niesłychanie ważna, która pozwala właśnie taką opinię sformułować. Machiavelli jest nowoczesny, ponieważ dostrzega istotną niesłychanie przemianę, którą my bardzo dobrze rozumiemy. Otóż opinia jest w istocie nadrzędną instancją prawdy. My jesteśmy już przyzwyczajeni właśnie, by uważać, że to jest najlepsze rozwiązanie, że w taki właśnie sposób powinny wszystkie sprawy się układać. W jakiejś mierze może, może właśnie dzięki Machiavellemu, bo to on pierwszy dokonał tego wyłomu, przyzwyczajając nas do tego, byśmy traktowali opinię jako wyrocznię i miarę, byśmy nie szukali czegoś poza, poza samymi opiniami, bo w istocie wszelkie nauki Machiavellego właśnie można przedstawić jako apoteozę opinii, bo cóż mamy poza tym, że dochodzimy do pewnego przekonania i widzimy pewne rzeczy w takim kształcie, w jakim zaprezentować je chcą ludzie władzy. To jest nasza jedyna rzeczywistość. Nie zastanawiamy się nad tym, jaka jest różnica pomiędzy pozorem i prawdą. Jesteśmy niewolnikami takich skłonności właśnie, które kształtuje pewien rodzaj gry. To jedno z naszych ulubionych słów, scena polityczna, a na scenie politycznej właśnie pojawiają się cienie i opinie, natomiast nie ma miejsca pewnie na manifestację głębszych prawd.
Nie można demonizować tych pasji Machiavellego, kładąc nacisk wyłącznie na przewrotność, sugerując, że jest to taki myśliciel, który nie pojmował przydatności prawdy jakkolwiek rozumianej. Jest chyba inaczej, nawet wielka pasja prawdy to rzecz, którą trzeba podkreślić, mówiąc o Machiavellim, bo jest on filozofem, który próbował uwolnić nas od złudzeń, który uważał, że ludzki rozum powinien podjąć wyzwanie, jakim jest dążenie do autentycznej prawdy, czyli uwolnić się od wpływu wiary, uwolnić się od wpływu wszelkich przesądów, wszelkich sentymentalnych złudzeń i drążyć rzeczywistość nawet wtedy, jeśli byłoby to niesłychanie trudne, dlatego że właśnie zmuszałoby nas do porzucenia wygodnych, sentymentalnych przeświadczeń. Dostrzegamy takie pierwsze symptomy pragmatyzmu w jego, w jego koncepcjach. Uważa, że właśnie ostatecznie prawdziwe jest to, co sprawdza się w działaniu, to, co skuteczne, że powinniśmy próbować wielu rzeczy, że powinniśmy być elastyczni, powinniśmy bez żadnych obaw działać w taki sposób, który pozwoli nam przekonać się o tym, jaką wartość mają nasze przeświadczenia, nasze koncepcje, a zatem uwalniając się od dogmatów, od wszelkich opinii krępujących swobodę myślenia, swobodę działania, będziemy stawali się skuteczniejsi i mądrzejsi i w jakiejś mierze uczciwsi właśnie, bo będziemy poznawali lepiej świat i będziemy lepiej rozumieli naturę naszego własnego działania, a więc nie jest to ja, ja, jakiś taki podły cynizm. Te wszystkie koncepcje mają jednak pewien sens głęboki i myślę, że właśnie uczciwie spoglądając na Machiavellego trzeba i o tym również pamiętać.
Postać Niccolo Machiavellego od ponad pięciu stuleci towarzyszy dziejom naszej cywilizacji, a jego nauki budzą na przemian wstręt i podziw, niechęć i uznanie. Jest on tym, o którym Stendhal powiedział krótko, że pozwolił nam poznać człowieka, nie tylko zresztą przez to, jakim go opisał, lecz także dzięki sposobowi, w jaki rozmaici ludzie reagują na nauki Machiavellego.